Cześć, witajcie w kolejnej lekcji, która dotyczy zdarzeń na żywo. Wiecie już, w jaki sposób planować takie spotkanie, w jaki sposób je konfigurować, a dzisiaj dowiecie się, w jaki sposób rozpoczynać takiego live'a i w jaki sposób tak naprawdę prowadzić webinar. Zapraszam. Wiecie już, w jaki sposób przesyłać link z zaproszeniem, ale klikniemy sobie jeszcze raz dwukrotnie, pobierzemy link uczestnika i otworzymy sobie to na koncie Marka, żebyście zobaczyli, w jaki sposób widzi to uczestnik. Wklejam w kolejnej karcie. Prosi mnie o otworzenie Teamsa, albo my obejrzymy sobie zamiast tego w internecie, czyli uruchomimy przez przeglądarkę. Do takiego live'a można dołączyć przez aplikację Teams, przez przeglądarkę i również ze smartfona czy z innego mobilnego urządzenia. I już mamy tutaj u Marka informację, że zdarzenie na żywo jeszcze się nie rozpoczęło. No i to jest fakt, bo takie zdarzenie jeszcze nie zostało przez nas uruchomione. Czyli jesteśmy teraz na koncie Hani i klikamy dołącz. Teraz możemy od razu włączyć swoją kamerę i włączyć mikrofon. Klikam dołącz i już widzimy, że jest nasze zdarzenie na żywo. I tutaj właśnie w tym miejscu widzimy liczbę uczestników. Ja największą liczbę, jaką tutaj widziałam, to było około 1500 na moim webinarze. Jak widzicie, mamy tutaj dwa okienka. Okienko kolejki i zdarzenia na żywo. I w momencie, kiedy ja kliknę na to pierwsze okno kolejka, dodaj wideo lub zawartość, i ja sobie klikam na wideo, to ja jestem wtedy na pełnym ekranie, ale nikt jeszcze tego nie widzi. Dopiero kiedy ja kliknę wyślij na żywo, to teraz mogę tutaj po prawej stronie kliknąć rozpocznij. Co jeszcze mogę zrobić przed rozpoczęciem naszego spotkania? Mogę kliknąć tutaj w te pytania. Ja może na razie nie będę wysyłała tego wideo, bo będziemy tutaj mieli opóźnienie. Możemy kliknąć pytania i odpowiedzi i mamy tutaj już na przykład pojawiające się pytania od uczestników, bo już uczestnik, który czeka w poczekalni, może zadać jakieś pytania. Tutaj mamy moje pytania, zadaj pytanie. I w tym miejscu wpisujemy imię. Jest napisane, że opcjonalnie, bo możemy całkowicie anonimowo oczywiście dodać takie pytanie. I zadajemy pytanie, kiedy start? I to już jest jako wiadomość anonimowa. I co się w tym momencie dzieje? My już taką wiadomość dostajemy, mimo tego, że jesteśmy przed emisją na żywo. I mamy taką wiadomość od Marka, widzimy, że jest to anonimowa, możemy ją opublikować, wtedy trafi nam do zasobnika opublikowane, albo możemy odrzucić i wtedy trafi nam do zasobnika odrzucono. My nie chcemy jej publikować, więc klikam odrzuć i już widzimy tutaj jedyneczkę. Ja w opublikowanych mogę napisać startujemy o 13 i wtedy wszyscy uczestnicy naszego webinaru dostają wiadomość, że startujemy o 13. Marek może również napisać kolejną wiadomość. Już widzimy, że mamy wiadomość od moderatora, startujemy o 13. Mogę teraz wpisać na przykład imię Marek, zadaj pytanie.
I pytanie brzmi, czy będziemy mówić o sprzedaży? I teraz widzimy, pytasz jako Marek. Można kliknąć w swoje imię i to imię zmienić. I teraz Hania przechodzi do swojego Teamsa, widzi znowu nowe pytanie Marek, czy będziemy mówić o sprzedaży. Możemy odpowiedzieć Markowi w wiadomości prywatnej albo opublikować jego pytanie. Ja klikam publikuj i u wszystkich już tutaj widać w opublikowanych tę wiadomość. I tak możemy ze sobą pisać jeszcze przed rozpoczęciem zdarzenia, ale przejdźmy do sedna i zacznijmy w końcu coś prezentować. Więc ja na początek mogę kliknąć udostępnij i teraz wybiorę swój ekran, ponieważ na moim webinarze chcę prezentować jakieś konkretne rozwiązanie, które jest na moim komputerze. Już mam ten ekran udostępniony, od narożnika do narożnika widać dosłownie wszystko. No więc wracam sobie do moich Teamsów. Widzę tutaj już zawartość, mój pulpit, a tutaj jest moja kamera. I tutaj dodaj zawartość, to znaczy, że musimy wybrać albo kamerę, albo zawartość. Jak wybiorę sobie zawartość, ale przed kliknięciem wyślij na żywo, widać tylko mnie. Nieraz popełniłam taki błąd i to się przyznaję, że po prostu kliknęłam tutaj pulpit, widziałam go w kolejce, ale żaden uczestnik tego nie widział u siebie. Więc teraz klikam wyślij na żywo, przeskakuję to do zdarzenia na żywo z naszej kolejki i widzimy, co będzie na żywo prezentowane. Nie ma tutaj mnie, bo muszę zaznaczyć tutaj zawartość po lewej i wtedy zawartość jest po lewej, a po prawej będzie moje wideo. I wtedy klikam tutaj, dodaj źródło wideo spośród dostępnych poniżej i wybieram to, co jest poniżej dostępne, czyli siebie. Jeżeli prowadzimy taki webinar w kilka osób, to możemy wybrać dowolną osobę, kto w tym momencie będzie pokazywany, ponieważ mogą prezentować te osoby na zmianę, więc może się okazać, że ja na przykład pokazuję siebie, a kolega w tym momencie mówi. Więc ta osoba, która jest producentem, ma nadzór nad tym, co jest pokazywane uczestnikom. I znowu dodałam siebie, ale nie kliknęłam wyślij na żywo, więc uczestnicy tego nie widzą. Więc klikam w tym momencie wyślij na żywo i dopiero wtedy ja się tutaj pokazuję. Ok. Mogę teraz kliknąć rozpocznij. Myślę, że już wszystko sobie tutaj przygotowaliśmy do naszego spotkania. Oczywiście tak samo jak w zwykłych spotkaniach planowanych w kalendarzu, można też kliknąć na trybik. I w tym trybiku możemy sobie ustawić oczywiście swój mikrofon, swoje głośniki, słuchawki i wszystkie kwestie dotyczące sprzętu. Mamy tutaj plusik, który oznacza zaproszenie osób. Można z organizacji czy spoza organizacji zaprosić kolejne osoby. I mamy tutaj pokaż konwersację. I powiem jeszcze tylko, czym się różni czat spotkania od tych pytań i odpowiedzi, ponieważ pytania i odpowiedzi, czyli ta sesja Q&A jest z naszymi uczestnikami, czyli z osobami, które dołączają anonimowo. A jeżeli chodzi o czat, to piszemy tutaj ze sobą, czyli ja mogę pisać na przykład z Markiem, który jest również prezenterem, czyli piszemy wewnętrznie i uczestnicy tego nie widzą. My możemy się tutaj porozumiewać, ponieważ ja przeważnie też prowadzę webinary z osobami, które na przykład są w Warszawie, a ja jestem w Poznaniu i wtedy nie mamy takiej komunikacji, że nie mogę szturchnąć kolegi łokciem i powiedzieć wycisz mikrofon, tylko wtedy piszę mu tutaj na przykład na czacie. W tym momencie jednak przerwę, ponieważ nie chcę robić tych odcinków za długich i w kolejnym zobaczycie ostatnią część dotyczącą zdarzeń na żywo.